W kwadransie z historią, jak co tydzień. Witam Państwa, Robert Dzięba. Witam telewidzów telewizji kablowej Kołobrzeg. Natomiast w południe w radio była osobna audycja. Rzadko się to zdarza, ale wtedy, kiedy rozdajemy książki, a tym razem taka okazja do tego rozdawania była, albowiem Bazylika Mariacka w Kołobrzegu trafiła do tych osób, które <clears throat> nie mogły pojawić się na wieczorze autorskim, a w związku z tym właśnie w audycji takie książki to już tradycja pewnego rodzaju, które realizujemy w ramach Fundacji Historia Kołobrzegu. Po prostu przekazujemy czytelnikom. Teraz jest trochę łatwiej ze względu na to, że książkę można zakupić w wydawnictwie Kamera. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, to można to zrobić. Natomiast no, rozdaliśmy książkę. Tutaj swój udział miał starosta Tomasz Tamborski i dzięki współpracy ze starostą, z zarządem powiatu ta książka również bezpłatnie do czytelników mogła trafić. To chyba ostatnia publikacja, którą chciałbym Państwu zaprezentować. Ze względu na to, że rozpoczynam nowe studia i zobaczymy, jak to będzie z czasem na badania, także w muzeum. A w muzeum, proszę Państwa, no przed nami bardzo dużo pracy związanej z magazynem archeologicznym i tam chciałbym się trochę mocniej poświęcić, choć bardzo dużo pracy już wykonaliśmy, to jeszcze wiele, wiele przed nami po to, żeby uporządkować kilkadziesiąt lat badań archeologicznych na terenie Kołobrzegu, także na terenie Budzistowa. Jest to trudne zadanie, trudna praca, więc no, trzeba też się na tym skupić, bo to jest, to należy do obowiązków muzealników właśnie. Gromadzenie, katalogowanie zbiorów. Tak więc razem z naszym archeologiem, z panią adiunkt Ewą Kozak będziemy temu zadaniu się poświęcali. Jeżeli chodzi o książkę o Bazylice Kołobrzeskiej, to jeszcze przed świętami trafi ona również do bibliotek, do różnych instytucji historycznych i akademickich na terenie Polski. Tak, zwracają się do nas takie instytucje z prośbą o przesłanie. Póki mam jeszcze nakład egzemplarzy autorskich, tak więc w ten sposób to realizuję, bo, bo taki cel stawiamy sobie w ramach działalności naszej fundacji. Proszę Państwa, z rzeczy takich bieżących, o których chciałem powiedzieć, to zakończyły się badania w kawiarni, restauracji Adabar, która będzie klubem, ale o wynikach tych badań, którym przewodził Andrzej Kuczkowski z Muzeum Okręgowego w Koszalinie, będę chciał powiedzieć później, kiedy wyniki tych badań zostaną przepracowane. No i przede wszystkim chcieliśmy także, żeby na początku zapoznał się z nimi właściciel. W tej chwili nie ma, pani prezydent jest na urlopie, jak tylko wróci, bo my jako muzeum, jako pasjonaci, a tu instytucją przewodnią była grupa eksploracyjno-poszukiwawcza Parsęta, działająca przy Muzeum Rycerza Polskiego w Kołobrzegu. No, będziemy chcieli powiedzieć, chcemy zaznajomić się z miastem, bo inwestorem jest tam miasto i miasto nas do tych badań zaprosiło, więc przypuszczam, że być może zrobimy jakąś konferencję prasową, także Państwa o tym poinformować. To już decyzja władz miasta tutaj w tym zakresie, niemniej jednak badania przeprowadziliśmy. To a propos tego wszystkiego, co wokół fundacji dzieje się w ostatnim czasie. Obraz, proszę Państwa, Trzej Mnisi wisi w Bazylice Mariackiej w Kołobrzegu. Tam jest prezentowany i mogliście go zobaczyć również podczas wieczora autorskiego, a także w niedzielę, bo było ogłaszane. I również szeroki artykuł na ten temat ukazał się w Gościu Niedzielnym. Redaktor Karolina Pawłowska postanowiła o tym, co wspólnie zrealizowaliśmy z Dariuszem Kaletą, tutaj pod patronatem prezydent Anny Mieczkowskiej, co udało się zrealizować. O tym napisała. I proszę zauważyć, że dzięki temu we współpracy z lokalnym samorządem, jeżeli idzie o niwę historyczną, można zrobić bardzo dużo. My swoją pracę wykonujemy społecznie, nie zarabiamy na tym, ewentualnie jeżeli gromadzimy środki, to po to, żeby pokryć działalność statutową bądź koszty bieżące, bo takowe też występują. My chociażby, proszę Państwa, w tym roku z prywatnych środków, z prywatnych, bo, bo na fundację takich środków nie ma, a wyjazdy, noclegi, wizyty studyjne, które odbywamy po całej Polsce, a także poszczególne przypadki za granicą, gdzie chcemy zwiedzić i sprawdzić, jak funkcjonują określone rozwiązania historyczne, że czerpać z najlepszych przykładów w tutaj regionie Morza Bałtyckiego, no to to niestety są koszta. Tak, dziękujemy naszym sponsorom. Oni się nie chwalą, oni się nie ujawniają, ale w ten sposób udaje nam się pokryć część kosztów takich, takich rzeczy. No, w ten sposób możemy też funkcjonować, bo i do książki, do Bazyliki Mariackiej dokładamy, proszę Państwa, to są najczęściej właśnie prywatne pieniądze, które my gromadzimy. Dzięki temu takie zadania publiczne są realizowane taniej. Dlatego opłaca się właśnie współpracować władzą miasta z trzecim sektorem, żeby w ten sposób te pieniądze gromadzić. I te projekty to nie są po to, żeby na nich zarabiać, bo bardzo często mówi się, że ktoś dostał pieniądze. Te projekty są pod kontrolą, one są po to, żeby realizować zadanie, zrobić to samo, co gmina, ale taniej, lepiej i z większym rozmysłem, z większym pożytkiem. Dlatego my kończymy w tej chwili projekt, już skończyliśmy, już skończyliśmy szkołę kadetów, o której wielokrotnie mówiliśmy, która była realizowana w okresie krótszym, no bo pandemia to też jest kolejny problem, z którym trzeba było się zderzyć.
A natomiast kończymy, skończyliśmy teraz książkę o katedrze i kończymy jeszcze jeden projekt. I proszę Państwa, o tym w audycji Kwadrans z Historią nie było, <clears throat> dlatego że w swoim czasie opowiadałem wszystkim na temat spraw związanych z, na temat spraw związanych z Redutą Morast. I tam mieliśmy szkołę kadetów, natomiast proszę Państwa, okazało się, że Ministerstwo Kultury, Narodowy Instytut Dziedzictwa docenił starania miasta w związku z realizacją gminnego programu opieki nad zabytkami. Ja czasami o tym programie wspominam, dlatego że są tam zapisane obowiązki miasta, ale także sposoby realizacji określonych działań na rzecz kołobrzeskich zabytków i promocji historii. I okazało się, że, ten, że realizacja tego programu, bo w tej chwili mamy nową edycję, ale realizacja tego programu została wysoko oceniona i gmina miasto Kołobrzeg została wyróżniona przez instytucje rządowe w zakresie realizacji tego programu. Nas to cieszy, dlatego że pokazuje to, że te pomysły, które przedstawialiśmy jako Fundacja Historia Kołobrzegu, jesteśmy członkami zespołu do spraw zabytków przy prezydencie Kołobrzegu, że te pomysły, te zadania, na które dostaliśmy zgodę, które realizujemy wspólnie z Zarządem Portu Morskiego, że one są doceniane, a Zarząd Portu Morskiego znowuż został doceniony, no i gmina przede wszystkim, bo oceniamy gminę. Są to działania gminne, Zarząd Portu Morskiego to gmina, spółka gminna, ale Zarząd Portu Morskiego przecież, proszę Państwa, odrestaurował Redutę Morast. To jest bardzo ważne, bo jest to promocja historii. To ta historia z, być może kiedyś będzie okazja o tym trochę szerzej pomówić, ona wcale nie musiała się tak zakończyć. Do tego determinacja prezesa Lijewskiego spowodowała, że udało się osiągnąć ten, a nie inny rezultat w postaci wyremontowanego portu, w postaci wyremontowanej reduty. Natomiast właśnie, można wyremontować wiele rzeczy, ale one dalej będą tymi samymi rzeczami, będą tymi samymi nieruchomościami, w których, no co, no można sprzedawać piwo, można sprzedawać rybę. Tak, to, to może robić każdy. Moi drodzy, trzeba to sobie powiedzieć wprost i odpowiedzialnie, że takie rzeczy może robić każdy. Natomiast mm, sztuką jest ożywić te obiekty, w jakiś sposób zagospodarować je pod kątem historycznym, niekoniecznie muzeum, bo muzeów ci w Kołobrzegu dostatek. O tym też w jednej z audycji miałem okazję opowiadać i ustosunkować się do pewnych rzeczy, które się dzieją. Natomiast nam brakuje atrakcji historycznych, atrakcji dla turystów. Nie ma tygodnia, żeby do mnie ludzie nie dzwonili i pytali, jak zwiedzać twierdzę Kołobrzeg. Kiedyś pokazywałem nawet podczas jednej z wizyt w Urzędzie Miasta, dzwonił telefon i na głośno mówiącym informowałem turystę, jak zwiedzać, a on tu, tu był z większą grupą, jak zwiedzić twierdzę Kołobrzeg. Czyli szukamy tych atrakcji także poza sezonem wysokim i chcemy spędzać atrakcyjnie czas podczas tego wypoczynku. To nie tylko morze, to nie tylko baseny, to nie tylko spa, ale to także coś jeszcze.
I o, okazuje się, że to jest również docenione. My, proszę Państwa, nie spoczywamy na laurach i mamy kilka pomysłów do realizacji. Ja dzisiaj skupię się na jednym z tych przejawów tej działalności, bo chcieliśmy się pochwalić dobiegającym końca kolejnym projektem, który realizujemy ze środków publicznych. Udało nam się mianowicie dostać pieniądze na wykonanie kopii armaty pruskiej osiemnastowiecznej z lufą jednofuntową. I do tej pory wyglądało to w ten sposób, proszę Państwa, że kiedy zrealizowaliśmy pewne założenia, wyszliśmy z tego oto pomysłu, że Bractwo Kurkowe będzie strzelało w Reducie Morast, zobaczymy, jak się to przyjmie, żeby ta reduta ulegała dalszemu ożywieniu. No i okazało się to strzałem w dziesiątkę. Okazało się, że dzięki temu wytyczyliśmy szlak trzech fortów. W tym roku właśnie było to zadanie współfinansowane ze środków z budżetu miasta. Udało się zrealizować ten punkt. Coraz więcej osób do reduty trafia. Zadowolony z tego tytułu jest również zarząd Portu Morskiego, który prowadzi tam działalność. Swoją działalność spółki, działalność statutową, zarabia pieniądze na utrzymanie portu jachtowego. Ja nie wchodzę w te kwestie, bo one są jak gdyby poza moimi kompetencjami. Niemniej jednak w ten sposób zabytek ulega rozpoznaniu. Jest jak gdyby centralnym miejscem w zakresie portowym i pewnego rodzaju coraz większą konkurencją dla swoistego centrum z latarnią morską i pomnikiem Mieszkowskiego, no i oczywiście fortem Ujście, który stoi u ujścia Parsęty do Bałtyku. Reduta Morast natomiast staje się pewnego rodzaju przeciwwagą, do której również trafiają turyści, ale mają oni tam coś więcej. Prawda? W, akurat w latarni morskiej, no jest latarnia morska, atrakcja, punkt rozpoznawalny w Kołobrzegu, są muzea, a w Reducie Morast do tej pory były również wydarzenia edukacyjne, a także wydarzenia historyczne. I wyszliśmy z założenia, że no, no tak, no bractwo oczywiście kurkowe tak, natomiast nie mamy tego, co jest w innych miejscowościach, w innych twierdzach, w Gdańsku chociażby, czy w Srebrnej Górze, czy w Nysie, gdzie mamy obiekty fortyfikacyjne, które żyją. Nam tego w Kołobrzegu brakowało i wyszliśmy z założenia, że tak jak Państwo wiecie, latem też opowiadałem, istnieje grupa rekonstrukcji historycznej Kołobrzeg, którą założyliśmy dla rekonstrukcji dwudziestego ósmego Pułku Zmechanizowanego w Kołobrzegu, a więc okresu Ludowego Wojska Polskiego w ramach zlotu zimnowojennego. Zresztą w tym roku się odbył i się z tego tytułu bardzo cieszę i nawet mogę powiedzieć, że jesteśmy z tego tytułu dumni, że ta impreza w trudnym okresie covidowym została zrealizowana i bez żadnych reperkusji z tego tytułu, więc to jest sukces już. Ale brakuje nam realizacji kolejnych punktów historycznych. Stąd też zaproponowaliśmy, żeby ożywiać Redutę Morast, no i żeby, proszę Państwa, po pierwsze spróbować tam stworzyć grupę rekonstrukcyjną. To na razie o tym będę mógł Państwu wkrótce, mam nadzieję, powiedzieć, dlatego że złożyliśmy ofertę jako Fundacja Historia Kołobrzegu w tym zakresie. Na razie nie znamy jeszcze decyzji co do dalszych losów tego wszystkiego. Natomiast czekamy żeby złożyć armatę i też Państwu pokażemy, bo na razie armata została przywieziona i wykonana tu również w ramach projektu współfinansowanego ze środków budżetu miasta. Udało nam się takie coś zrealizować. Bardzo dziękuję naszym przyjaciołom z Gdańska. Tam mogliśmy się skontaktować, tam mogliśmy <clears throat> zobaczyć dobre tradycje, które realizowane są przez garnizon Gdańsk. I w ten sposób udało nam się, proszę Państwa, zamówić pruską armatę historyczną, która, Państwo widzicie to na zdjęciach, która trafiła do Kołobrzegu. My jesteśmy w tej chwili na jej etapie składania. Projekt jak zwykle przerósł nasze oczekiwania, bo my mamy armaty, proszę Państwa, tak, ale to są armaty brackie. To są armaty brackie, <clears throat> niekoniecznie historyczne, jednofuntowe. Fajnie strzelają, fajnie się prezentują, ale proszę Państwa, no nie mają związku z Kołobrzegiem. Nie mają związku z historią Kołobrzegu. To, to, to nie jest to. Natomiast jeżeli chcemy iść w związku z historycznym, w związku historycznym, no to musi się to z historią wiązać. Dlatego replika tej armaty została wykonana. Ona jest gigantyczna. trzy metry długości, półtora metra szerokości, waga, no i nie ważyliśmy, lufa ma sto kilogramów, to wiemy. A waga całej armaty to jest chyba ze trzysta, trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Proszę Państwa, do tej pory tę armatę to sobie ciągaliśmy we dwójkę, a teraz jak to jest trzysta pięćdziesiąt kilogramów, to proszę sobie to pociągnąć. Tak, jak jeszcze gdzieś tam po błocie czy po czymś, to tak teraz nasi rekruci jakby to tak sobie pociągnęli, to by zobaczyli, jak to jest. My sami zobaczymy, przekonamy się co do tego. Musimy opracować procedury do tego, też żeby nikomu nie stała się krzywda, ale możemy Państwu powiedzieć dzisiaj na razie, pokazując i mówiąc, że mamy armatę. Wielkie ukłony dla pani prezydent Anny Mieczkowskiej, dla wiceprezydent Ilony Grendas-Wójtowicz, dzięki którym udało się zrealizować ten projekt. Armata jest wielka, większa niż ta, którą mamy, więc będzie też głośniej strzelać. To tak na marginesie. Ale będziemy strzelali w reducie Morast i to możemy Państwu obiecać, że postaramy się, żeby ta tradycja i to, co zostało docenione przez instytucje w Warszawie, żeby mogło być dalej kultywowane. Będziemy chcieli to zrobić, ale już w ramach grupy rekonstrukcji historycznych Kołobrzeg. Mamy nadzieję, że także i będziemy zamawiali także dodatkowe stroje dla nas, bo te stroje brackie to są oczywiście stroje współczesne, choć Bractwo Kurkowe istniało, ale będziemy chcieli to również rozwijać. Proszę zauważyć, Reduta Morast, wspaniały osiemnastowieczny zabytek, turyści, którzy do nas przyjeżdżają i kultywowanie pewnego rodzaju tradycji. Ja bym jeszcze chciał, żeby były kultywowane tu także tradycje morskie.
I myślę, że chyba w następnym kwadransie z historią o tym Państwu co nieco więcej opowiem, przynajmniej postaram się, żeby Państwa z tym zapoznać i pójść za pewnego rodzaju ciosem. Kiedy odpalenie armaty? Myślę, że zrobimy taką małą uroczystość w marcu, bo chcielibyśmy raz w miesiącu na Reducie Morast w ogóle strzelać. Takie jest założenie nasze. Armata powstała w Kędzierzynie-Koźlu. Tak więc dziękuję naszym przyjaciołom, że udało się ten projekt zrealizować, że nam pomogli. Dziękuję tutaj Piotrowi Rybczyńskiemu, który w tę daleką trasę po tę armatę ze mną się wybrał i mogliśmy szczęśliwie do Kołobrzegu wrócić i ją tutaj zamontować. Dziękuję naszemu przyjacielowi, koledze Marcinowi, który również nam bardzo w tym momencie pomagał. No i Państwo za niedługo będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Na pewno w kwadransie z historią o tym sobie opowiemy, bo czasami nie tylko historia, proszę Państwa, ale także sprawy bieżące, żebyście wiedzieli. Kto ma ochotę, mamy nadzieję, że ona się zmieści w Reducie Morast. Ale proszę Państwa, jeszcze nie sprawdzaliśmy, czy ona się tam zmieści. Bo jak się zmieści, to każdy będzie, kiedy reduta będzie otwarta, w samej, w samym wnętrzu będzie mógł wejść i zrobić sobie tam pamiątkowe zdjęcie. Będzie ona naprawdę świetnie wyglądała. No ale musimy zobaczyć, czy nam ona się tam zmieści, bo przekroczyło, projekt przekroczył nasze oczekiwania. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony to też jest wyzwania. Na wyzwania trzeba odpowiadać. My w fundacji z naszymi wolontariuszami tych wyzwań się nie boimy. Armata. Dzisiaj była armacie, ale nie tylko. W kwadransie z historią. Zapraszam na kolejne przedświąteczne wydanie w telewizji kablowej Kołobrzeg i już oryginalnie także w Radio Kołobrzeg. Za uwagę dziękuję, Robert Dzięba. Do usłyszenia. Do zobaczenia.